Cześć moi drodzy, witajcie.
Cześć Wam.
Jestem dzisiaj w salonie Estelle, tak jak widać na załączonym obrazku. Ale w sumie nie salon Estelle jest najważniejszy, tylko ta oto cudowna kobieta.
Proszę bardzo.
Monika.
Czego ja się tutaj dowiaduję?
Tak, i Monika ma na nazwisko jak?
Konecka.
Oczywiście, że Konecka.
Od czterdziestu dwóch lat.
O, czyli wiemy, ile już ma lat, słuchajcie, moi drodzy.
Jezus, proszę.
Oczywiście e, znamy się, Monika, skąd? Może powiedz.
Jezu, znamy się z Twojej hurtowni, którą prowadziłaś kiedyś. Ja tam byłam Twoją klientką. A teraz jesteś moją klientką, proszę bardzo. I ja też jestem Twoją klientką i w ogóle generalnie nasze losy się tak przeplatały cały czas.
Tak.
Tak, tak, dokładnie.
Tak, bo ja dzisiaj właśnie zagościłam w salonie, żeby się wynagrodzić, prawda?
Bardzo ładnie, tak.
Bo generalnie wszystkie kobiety powinny się wynagradzać, słuchajcie, i chodzić tam, gdzie mają ochotę chodzić na różnego rodzaju przyjemności. Może tak dodam, przyjemności. O Moniki jak najbardziej, szczególnie z masażem stóp.
Przyjemnie Ci było?
Słuchajcie.
Znaczy, słuchajcie, Zuzia dostała napiwek, więc chyba było dobrze.
Słuchajcie, poza tym dokładnie, o, mowa o napiwku. No czy nie jest cudownie, jeśli ktoś, który wykonuje cokolwiek, dostaje coś w ramach wdzięczności, oprócz tego, że zapłata jest zapłatą?
Mhm. Dokładnie.
No chyba?
Tylko powiem Wam szczerze, że szefowa nigdy nie dostaje napiwków i ja nie mogę tego zrozumieć.
<laughs>
Serio, to zauważyłam. Od kiedy tak tutaj jestem, to ja nie dostaję napiwków, ale dziewczyny tak.
Tak, tak.
I nawet to jest przyjemne, bo ja jakby w sumie taka jest kolej rzeczy, ja powinnam zarabiać jakby na, na tych wszystkich innych rzeczach, także powinnam.
Powinnam zarabiać. O! O właśnie, to jest dobry moment, żeby rozpocząć. Czyli generalnie znamy się już od dawna, kiedy byłaś klientką mojej hurtowni.
Tak, tak. Kiedy zaczęłam swoją hi- historię z branżą beauty, czyli naprawdę od początku, ja jestem w branży beauty dwadzieścia dwa lata, to myślę, że tak już w czasach szkoły, szkoły Cię odwiedzałam.
Co cię sku- No właśnie, jak to się zaczęło, Monia, powiedz tak pokrótce, szybko, bo żeby nie zamęczać widzów absolutnie, którzy będą to oglądać. Jak to w ogóle się stało, że ty zafascynowałaś się tymi, oczywiście wiecie, że ja już nie mogę nazwy fachowej używać, więc generalnie będę mówiła płatki, jak wiadomo, bo tam w poprzednim nagraniu tą informację dawałam. Jak to się stało, że ty gdzieś tą informację e, zdobyłaś? Nie wiem, przypomnij mi proszę o tych naszych cudownych płatkach.
To było dokładnie tak, jak teraz my sobie siedzimy, rozmawiamy. E, spontanicznie weszłam sobie w jakiegoś live'a, który był wrzucony w internet, e, i przeprowadzany tam był wywiad Krzysztof z Tobą albo Ty z Krzysztofem Markowskim, nie pamiętam. I zobaczyłam właśnie, że mówicie o czymś, co mnie zainteresowało bardzo. I czytam tam na dole w pasku Agnieszka Sękowska. Ja mówię, kurczę, znam ją, znam ją, więc szybko sobie wpisałam w internet, e, Twoje imię i nazwisko. I generalnie wyskoczyłaś mi w znajomych i okazało się, znaczy odezwałam się sama pierwsza do Ciebie, żebyś mi powiedziała, co to właściwie jest, o czym mówicie, bo to oczywiście była taka lakoniczna wypowiedź i niezrozumiała zupełnie dla mnie, ale czułam, że to jest to, czym powinnam się zainteresować. Także,
Właśnie, słuchajcie, moi cudowni, na, w, moim, w moich znajomych jest mnóstwo, ale absolutnie kobiet z branży beauty. Mnóstwo. I teraz tak, Monika gdzieś tam zobaczyła, zerknęła na jakiś wywiad. Utkwiło jej to w pamięci, ale wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że absolutnie te nasze płatki, te nasze kółeczka, bo tak jak powiedziałam, nie mogę innej nazwy na razie używać, E, też ładnie.
ale też to ładnie brzmi.
Płatki. Ja sobie wymyśliłam ostatnio płatki, więc dlatego mówię płatki.
Bardzo ładnie.
I słuchajcie, i absolutnie one są sprzedawane w systemie networku, czyli M L M-u. I wiecie co? Niejednokrotnie spotkałam się na, nie wiem jak Monia, ale zaraz to opowie, niejednokrotnie spotkałam się na pewnych grupach naszych branżowych, gdzie tego jest full. Ja czasami jak wejdę, wskakuje mi jakaś informacja, wskakuje mi jakiś post w grupach branżowych, dodam jeszcze raz. I chcę powiedzieć o tych płatkach i coś tam komunikuję, to wiecie co? Mnóstwo kobiet z naszej branży mówi, ale gdzie to jest M L M, a skąd nie chcemy M L M-ów, nie chcemy nic, żadnych z produktów, które są związane z M L M-em. I wiecie co, tak sobie myślę? Nie wiecie, co negujecie. Moi drodzy, nie wiecie. Zarówno nasza branża, jak i klienci absolutnie, którzy mm, mogliby skorzystać dla swojego dobra z płatków naszych, tych magicznych, cudownych płatków, które robią niesamowitą moc i to doświadczyła Monia na sobie. Nie tylko Monia, wiele naprawdę ludzi.
Bardzo dużo.
Ale negują to, dlatego że jest to sprzedawane w systemie M L M-u, nie w mojej hurtowni, którą miałam. Absolutnie nie. I zawsze to mówię. Tylko poprzez absolutnie sieć sprzedaży i sieć ludzi, którzy są zafascynowani danym produktem i tak naprawdę przerobili ten produkt na sobie i wiedzą, o czym mówią. Prawda?
To, to historia ze mną była zupełnie inna, dlatego że ja y, osobiście, ja wiedziałam, że y, tradycyjny biznes jest okej, ale on gdzieś tam prowadzi donikąd.
No właśnie.
Jeżeli się nie zbuduje wielkiego imperium, y, nie wiem, że y, kilku na przykład sieci salonów, no to jest to ciągle takie borykanie się z codziennością, z podwyżkami, z podatkami, nie wiem, z pracownikami, z klientkami. I ja wiedziałam, że zawsze bym chcia-, znaczy, że zawsze, że M L M to jest najlepszy sposób zarabiania pieniędzy. Tylko Powiedziałam sobie kiedyś, że ja nie będę sprzedawać pasty do zębów. I jak znajdę M L M, w którym, który się wyróżni na rynku, który po prostu, e, będzie czymś innym niż te dotychczasowe, które znałam, bo naprawdę odbyłam bardzo wiele rozmów, no bo jestem takim jakby fajnym kąskiem, ja, moja branża, e, sieć, jakby, znaczy duża grupa klientów, więc jakby tutaj powinny się produkty sprzedawać same, ale z kimkolwiek nie rozmawiałam, pytam się, jakie macie produkty. Po pierwsze sto pięćdziesiąt tysięcy produktów, po drugie pasta do zębów. Ja mówię, to nie, ale jak dowiedziałam się, że, e, bioelektrody są sprzedawane w, są sprzedawane, ja jeszcze jestem, przy, jestem przyzwyczajona jeszcze do, do wcześniejszej formy, e, to jest live spontaniczny, więc generalnie jestem przyzwyczajona do poprzedniej formy, e, wypowiedzi.
O, nazwa, nazwa. Halo, płatki, płatki. <laughs> Fachowej oczywiście, tak.
Tak, dokładnie, więc, y, do czego zmierzam, że po prostu ja wiedziałam, że jak to jest M L M, to nie, oprócz tego, że chcę pomóc sobie, e, to będę chciała w tym działać. Także pomagać innym oczywiście.
I będę chciała pomagać. No właśnie, i to jest to, co powiedziałaś, więc generalnie Monika doświadczyła tego na sobie. Jak najbardziej przekazuje tę informację swoim klientom w gabinecie, ale nie tylko. Ma mnóstwo zadowolonych klientów. I chciałabym tylko ta-, dać Wam taki przekaz, moi drodzy, żebyście naprawdę nie negowali czegokolwiek. Ja nie mówię teraz o naszych płatkach cudownych, bo, bo wiecie, bo, bo ludzi, którzy zajmują się zawodowo, tak jak my z Monią, absolutnie technologią LifeWave, bo to możemy absolutnie mówić, jest mnóstwo. Fachowców jest też mnóstwo. My możemy się do takich zaliczać, bo tą drogę przeszłaś już naprawdę na wskroś.
Tak.
Nie tylko sama ze swoimi doświadczeniami, ale z doświadczeniami wielu ludzi dookoła Ciebie.
Dokładnie. Mhm.
I generalnie nie negujcie tego. Naprawdę nie negujcie tej drogi. Nie negujcie tego, że ktoś Wam mówi, że naprawdę coś działa. To nie dlatego, że Wam sprzedać tą pastę do zębów, czy też wiadomo, te, te kremiki, tak? Tylko to jest coś zupełnie innego, więc Wy się y, naprawdę zastanówcie nad tym, czy ludzie chcą Waszego dobra, czy też nie. Bo jeśli ktoś wam, wam chce pokazać coś innego, coś nowego, co działa i dać nawet coś za darmo, prawda, żeby przetestować, a często ludzie to negują, nie doceniają, masz rację, nie doceniają, to jest to po prostu dziwne.
Mhm. Nie doceniają. Nie doceniają. Nie doceniają.
W dzisiejszych czasach jest to po prostu bardzo dziwne, bo nikt nie chce dla Was źle. Tylko, tak jak mówię, nasze grupy, nasze branżowe grupy, w których jest mnóstwo kobiet, po prostu niestety to negują. Także drodzy klienci, drodzy y, klienci salonów, tak jak u Moniki, nie negujcie tego, że ktoś Wam coś chce pokazać, coś nowego, co tak naprawdę nie jest nowe, bo w tym roku mija ile?
dwadzieścia lat.
dwadzieścia lat, kiedy te nasze magiczne płatki są na rynku. Płatki, które mogą naprawdę zrobić mega, mega, mega ważne rzeczy w organizmie, o których nie będziemy tu mówić, co robią, bo generalnie macie od tego mnóstwo ludzi, którzy zajmują się tym zawodowo. Monia, może chcesz coś powiedzieć na koniec?
Mm, że jeżeli przełamiemy w sobie te bariery i odłożymy ten M L M, który jeżeli ktoś, ktoś uważa, że to nie jest fajna spo-, fajny sposób sprzedaży, to zaczyna się fantastyczna historia. Fantastyczna historia ludzi, z którymi później doświadczamy, y, na co dzień, że to się zmieniło, że naprawdę nam dziękują za tą współpracę, że do nich trafiliśmy, że jakby, mm, y, spróbowaliśmy im przekazać tę informację i generalnie jest to naprawdę później tylko coraz lepsza przygoda, a na końcu jednak widzimy też fajne pieniądze.
A tak na, na koniec. Powiedz, co ty u siebie zauważyłaś najcudowniejszego? Oczywiście nie używamy pewnych słów, jak wiemy.
To ciężko będzie mi to powiedzieć, żeby nie użyć pewnych.
No i tak, sytuacja taka, że, że postanowiliśmy się przenieść do innego pomieszczenia. Za dużo klientek moja masz w gabinecie.
Za dużo? Nigdy nie jest za dużo.
<laughs> Nigdy nie jest.
Ja bym chciała mieć za dużo pieniędzy. <laughs>
Oczywiście, że wiadomo, że ważne są pieniądze, ale pieniądze to jak wiemy, tak jest.
Energia.
Tak, tak jest. Dobra, to słuchajcie, co na koniec Monia? Aha, ja zadałam pytanie.
Ja już podsumowałam naszą rozmowę.
Podsumowałaś natomiast w pięciu sekundach, co tego nie powiedziałaś, co najbardziej odczułaś u siebie. Tylko wiadomo, tych słowa, słów, których nie możemy wypowiadać, nie będziemy wypowiadać. Co takiego najbardziej z naszych magicznych płatków odczułaś? Tak na koniec.
Energia, e, lepszy sen, dużo więcej siły, e, dużo lepsza koncentracja, a w moim, e, jakby w zdrowiu jest to takie dosyć istotne. E, i co jeszcze? No tak naprawdę też poczułam, znaczy zauważyłam odmłodzenie i jakby taką mam, e, dużo lepszą gęstość skóry, wygląd skóry i ogólnie tak jak ja to widzę po klientkach, które nas odwiedzają, boże, które używają technologii, to, e, one po prostu świecą. <laughs> I ja tak samo tutaj tak czasami czuję się, że jestem taka rozpromieniona i, i mam takie nowe życie w sobie, także mogę tak to podsumować.
A będziesz chciała cały czas korzystać z technologii LifeWave?
Ja do końca świata jeden dzień dłużej.
Ojej! <laughs>
To na pewno, to na pewno. Jeżeli by było jakiekolwiek zawirowanie jak ostatnio, e, to ja sobie robię duże zapasy, e, i to będzie dla mnie cenniejsze niż w kasetce, e, będę trzymać bioelektrody.
To jest coś cudownego, prawda? Chociaż oczywiście to, co powiedziałaś, to dla niektórych może nie być takie fajne, ponieważ pomyślą sobie, że po pierwsze nie znają, a pomyślą sobie, że to uzależnia.
Jeszcze nie znają.
Ale właściwie można się uzależnić od dobrego.
Nie, u-, uzależnia, uzależnia od dobrego samopoczucia. <laughs>
Tak! <laughs>
Dokładnie.
Słuchajcie, bardzo się cieszymy i tak jak powiedziałam, zgłaszajcie się do Moniki, jeśli Monikę znacie, absolutnie.
Nie myślę, że sporo ludzi zna, ale wolałabym, żebyście...
Łódź to jest wieś z tramwajem, więc dużo się, my się tutaj wszyscy znamy.
<laughs> Tak, oczywiście, więc generalnie pamiętajcie, nie negujcie tego, co nowe, nie negujcie tego, co ludzie Wam chcą powiedzieć, przekazać, co chcą Wam, co chcą Wam zaproponować, pokazać, żebyście poczuli na sobie i zgłaszajcie się absolutnie do Moniki, do mnie, do ludzi, którzy zajmują się zawodowo technologią, ale zawodowo i dobrze się zajmują technologią i będą wiedzieli, co mówić i jak poprowadzić Was.
Mhm. Co mówić? Jak po... <laughs> Właśnie.
Prawda? Jak poprowadzić.
Te nasze pierwsze godziny rozmowy, jak zaczynałam przygodę z firmą, to po prostu naprawdę jest troszeczkę takiego zagłębienia się i dużo informacji, ale później, później to już samo idzie, samo płynie.
Dziękuję, że jesteś.
<laughs> Dziękuję.
Wszystkiego dobrego dla Was. Pa.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Oczywiście. Pa.